Cześć! Spotykamy się ponownie. I ponownie spotykamy się dzisiaj z Dawcią. A po raz pierwszy zetkniemy się z utworem To, co masz Ty. A w zasadzie ja się z nim zetknę po raz pierwszy, bo Ty podejrzewam, że znasz już ten utwór. Zatem nie czekajmy dalej i sprawdźmy, co ten Dawcio. W międzyczasie możesz kliknąć subskrypcję i dzwoneczek powiadomień.
Zapraszamy na premierę szklanych butelek, nowy klip. Tylko pan czy dać plus jeden, potem afterek, zero zdjęć. A dla mnie liczy się to, liczy się to, co masz ty. Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę, gdzie pójdziesz ty.
Dawid tutaj naświetla taki obraz tego życia w showbiznesie, gdzie za każdym razem, kiedy pojawia się coś nowego, wypuszczam płytę, tworzę nowy klip do singla, który ma taką nową płytę promować, albo po prostu no, jestem twórcą i robię coś nowego i jestem znany. W związku z tym trzeba kilka tych szklanych butelek otworzyć, polać się szampanem, zorganizować imprezkę, samemu się na niej pojawić, czy może z tym plus jeden swoim. A oczywiście to ma być kameralne, więc żadnych zdjęć, imprezka tylko i wyłącznie dla V I P ów. Jest ten element takiego pójścia w tę stronę celebrowania swoich sukcesów w jakimś zamkniętym, elitarnym gronie. Z drugiej strony, jako kontrast do tego, to takie po prostu bycie z kimś i nie podążanie koniecznie w stronę tej kariery twórczej, tylko skupienie się na osobie, która dla nas ma trochę większą wartość. I to się dla nas liczy, co ona ze sobą niesie. Lub może zestawienie dwóch środowisk. Z jednej strony środowisko właśnie show biznesu, które patrzy na to, co możesz osiągnąć i jak duży poklask i ilość fleszy będą temu towarzyszyć, a z drugiej środowisko po prostu życia prywatnego, które mówi, dobra, no okej, w porządku, tworzysz, robisz różne rzeczy, ale liczy się to, co ty masz wewnątrz siebie, w środku. I to wszystko na bardzo, bardzo przyjemnym, jak zwykle, bicie, który już teraz słyszę, że jest energetyczny, taki taneczny i chwytliwy po prostu.
Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę, Gdzie pójdziesz ty?
Z prądem czy pod? Oczywiście w takim bezpośrednim znaczeniu to, to jest po prostu stwierdzenie, że okoliczności, w których będziemy sobie towarzyszyć, w ogóle nie mają znaczenia. Ale wydaje mi się, że jest tam taki twist językowy, bo wiesz, z prądem to może być albo herbata, <laughs> albo prąd można mówić na używki, które potrafią stosować artyści, żeby się właśnie utrzymać na powierzchni. I jeśli tego nie robią, no to paradoksalnie idą pod prąd, nie z tym głównym nurtem, albo mogą po prostu za nim nie nadążyć. Taka gra słów tutaj. Chociaż może naciągam.
Ja pójdę, gdzie pójdziesz ty. A dla mnie liczy się to, liczy się to, co masz ty. Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę, gdzie idziesz ty. Komu wróży pan karierę, a komu zwyczajne szare dni. No i kiedy to wesele? Proszę powiedzieć, chociaż z kim?
No i kontakt z mediami. Zdecydowanie jest to utwór, w którym Dawid, myślę, że próbuje konfrontować siebie z tym, że bycie w tym środowisku, osiąganie pewnych sukcesów wiąże się też z utratą prywatności. Trzeba się będzie tłumaczyć z decyzji o twoich związkach, że będziesz wypytywany o twoje opinie na temat innych, czy temu wróżysz karierę, a tamtemu zwyczajne szare dni. I co w ogóle te zwyczajne szare dni mają oznaczać? Coś złego? Czy może właśnie jest to też taki trochę z przymrużeniem oka fragment tekstu mówiący o tym, że ta zwyczajność jest bardzo często czymś, za czym się tęskni, kiedy już się tego nie ma. Wydaje mi się, że w bardzo wielu przypadkach tak jest. Są przecież różnego rodzaju artyści, aktorzy, muzycy, którzy dosłownie ukrywają się przed kamerami albo muszą się przed paparazzi bronić, czasem wręcz siłą, albo rozwalając aparaty. To się zdarza. Więc te zwyczajne szare dni mogą być wróżbą tak naprawdę nagrody spokoju i możliwości podążania w stronę, której jest to, co masz ty. <laughs>
Proszę powiedzieć, chociaż z kim?
I dopytywanie o szczegóły. I każda rzecz musi być jawna, bo jakże to? Prywatność? No chyba na tych afterkach dla zamkniętej grupy.
A dla mnie liczy się to, liczy się to, co masz ty. Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę, gdzie pójdziesz ty. A dla mnie liczy się to, Liczy się to, co masz ty. Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę, gdzie idziesz ty.
Nie za bardzo rozumiem, co się dzieje w teledysku. To jest jakiś ratownik basenowy, który wyszedł z jakiegoś powodu z tego basenu, gdzie ta dziewczyna pływa i zaatakował dwóch typów z nieznanej mi przyczyny. Co, co to ma do rzeczy? Wie ktoś? Jeśli wiesz, o co chodzi w teledysku, to będę mega wdzięczny, mega za podpowiedź, bo kompletnie nie potrafię go zinterpretować. I to takie bardzo dynamiczne przejście perkusyjne do sekcji mocniej tanecznej jest intensywne, króciutkie i bardzo fajnie dzieli utwór na te części właśnie opisujące drobne elementy życia celebryty oraz refren przypominający o tym, że no jednak nie o to chodzi do końca w życiu, w byciu, żeby tylko i wyłącznie celebrować. Przy okazji, jak uważasz, jak twoim zdaniem Dawid sobie właśnie z tym radzi? Ja mam swoją opinię na ten temat, nie będę sugerował, ale bardzo chętnie dowiem się, więc zostaw komentarz. Co sądzisz o tym, w jaki sposób kariera zmieniła i wpłynęła na samego Dawcie?
A dla mnie liczy się to, liczy się to, co masz ty. Nieważne z prądem czy
No dobra, czyli wrócił już pobity na ten basen i ona sobie wyszła z niego.
pod, ja pójdę, gdzie pójdziesz ty. A dla mnie liczy się to, liczy się to,
Chciałam bardzo wszystkim podziękować za to, że
Jak zapytał, masz ognia?
Jest twoja.
Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę gdzie idziesz ty.
Ten ziomek jest stalkerem. To jest okropny typ człowieka. Chodzi, śledzi, zatruwa życie, wzbudza niepokój. Ten przynajmniej jeszcze jakoś się, powiedzmy, nie ujawnił, ale to była niepokojąca scena w ogóle. Czemu on tak robi? Bo, bo co? I to ma związek z teledyskiem. Z utworem. Okej. Okej, dobra. Um. Ale mnie to wytrąciło teraz z równowagi. Więc <laughs> w pierwszej kolejności zastanówmy się, z czym mierzył się tu Dawid. No mierzył się przede wszystkim z tym, jak wygląda wejście, jak wygląda funkcjonowanie w środowisku, które w tej chwili jest dla niego takim chlebem codziennym. No bądźmy szczerzy, Dawid jest Dawidem, jest, jest jednym z bardziej popularnych artystów w Polsce. Ciężko, będąc artystą, nie mówić o rzeczach, których się doświadcza. Więc miło poznać perspektywę, miło widzieć, że jest nad tym jakaś refleksja, bo są też ludzie, którzy są kompletnie bezrefleksyjni i są w stanie poświęcić swoje całe życie prywatne po to, żeby dojechać do jakichś maksimów, czy obrotów, czy, czy popularności. Przykład? Tatu? Co nie zmienia faktu, że trzeba się z tym mierzyć. Trzeba się mierzyć z tym, że w większości przypadków ten wybór pomiędzy właśnie karierą a byciem sobą bardzo często jest konfliktem. A przez konflikt mam na myśli wybór pomiędzy jedną rzeczą, która wyklucza drugą. Pogodzenie tego jest naprawdę mega trudne. Czy Dawidowi się to udaje? No jeśli w ogóle to zauważa, no to super. I sądzę, że tak właśnie jest.
Natomiast jeśli macie jakieś przykłady, to chętnie je poznam. Jeśli natomiast macie wolną dychę, to wcale się nie pogniewam za postawienie nam kawy. Link można znaleźć albo w pierwszym komentarzu, albo w opisie do filmu. Tymczasem zachęcam też do sprawdzenia innych naszych reakcji. Jest tam bardzo dużo dawci, bardzo dużo refleksji i niektóre teksty są o wiele bardziej złożone niż ten, bo tutaj nie ma nic więcej do przeanalizowania. Także dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!